I teraz masz podniesione ciało, napinasz cały brzuch, trzymasz piłkę i napierasz z całej siły.
No tak. Na piłkę.
Tak, ale i to wszystko masz napięte, nie?
Okej.
Brzuch nie może być rozluźniony, też brzuch napinasz, hop. I tak sobie przez 30 sekund trzymasz, nie? W ten sposób, na maksa napierasz.
Odpuszczasz i znowu.
I potem następne ćwiczenie.
Ileś powtórzeń.
Teraz tak, to i teraz kolana idą tu, a ramiona idą tu też. Brzuch musisz napiąć, nie? I hop!
Do siebie.
Tak.
Aha. W tą stronę ściskasz jakby piłkę i w tą stronę.
O, i teraz napierasz. I drugie, no i też. Brzuch jest napięty i cały czas przez 30 sekund na maksa cały czas trzymasz, nie? To ćwiczenie jest dobre. To ćwiczenie też robię z piłką. Dobra, z tej strony. Ja sobie już ćwiczę nadgarstki od razu, nie? Bo tutaj to też bardzo dobre jest ćwiczenie na rozciągnięcie chociaż tego. Op, sobie stoję tu, hop i też. Przy każdym tym ćwiczeniu, które ćwiczymy, ważne jest to, żeby ten korpus był napięty. Jak ćwiczysz mięsień brzucha, on musi być napięty. Zaraz z piłką, nie rozluźniony, tylko musi być napięty, nie?
Nie, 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 nie przenosić gdzieś tam.
Że jak ja stoję na przykład, hop, i teraz napinam.
No, no.
Cały czas jest brzuch napięty, nie? On jest cały czas napięty. Czyli kręgosłup jest teraz nieobciążony, bo ja cały napiąłem mięśnie brzucha, a on po prostu spokojnie pracuje, nie?
No nie.
Następne ćwiczenie, hop, sobie tu i też. I też ćwiczę w ten sposób, nie?
Po prostu stoisz tak.
Stoisz, ale też mięśnie brzucha są, też mięśnie brzucha musisz napiąć, mocno napiąć mięśnie brzucha.
Wytrzymujesz. No tak, no tak.